Nieźle zrobię.
To ten spacer muzyczny po Warszawie z zespołem Siguns Fanfara Awantura.
Brawo, brawo. Jaka duża ta orkiestra. Dużawa, dużawa, już nie ma.
Zygmunt Fanfara Awantura, muzyczny spacer 2013.
Patrz, ten brodaty tam gra. Widzisz go?
No. Ten taka małpa?
No, no, no. Patrz, że on umie grać.
Ostatnia ich piosenka przed stół szabasowym. Przypomniamy, że jutro jeszcze zapraszamy na muzyczny spacer na pracę po drugiej stronie rzeki, który zaczyna się na ulicy Brodniowska.
Przyjdziemy!
Tylko ile nam zapłacą?
Tak, ile nam zapłacą za przyjście? Bo to tak przyjść to nie ma po co.
Przecież nie będziemy przychodzić po próżnicy.
Właśnie.
Tak długo stoi i tak nic z tego nie ma. Jak żona przyjdzie, jeszcze gorzej będę miał.